W dzisiejszym odcinku Pereira o walce z Błachowiczem, Tyson Fury atakuje Rogana, Ngannou o marzeniach z UFC, Jurkowski wybiera najlepszą walkę gali Koloseum 2, czy Bartosiński trafi do UFC? Organizacja KSW ogłosiła nowy kontrakt dla Valeriu Mirci na kilka walk. Jego ostatnia walka w obecnym kontrakcie odbędzie się na gali XTB KSW 83 Koloseum 2, 3 czerwca na PGE Stadionie Narodowym w Warszawie. Jego przeciwnikiem będzie Roman Szymański. Samotny Wilk już stoczył 3 pojedynki dla KSW. Po porażce w debiucie z Romkiem odniósł dwa efektowne zwycięstwa przez nokaut z Gracjanem Szadzińskim na KSW 76 w Grodzisku Mazowieckim oraz z Borysem Mańkowskim na XTB KSW 78 w Szczecinie. Obecnie zajmuje trzecie miejsce w rankingu KSW w kategorii lekkiej. Nieważne jak zakończy się najbliższa walka, Mircia może być spokojny o przyszłość w organizacji, ponieważ podpisał nową umowę obejmującą kolejne 4 pojedynki. 8 sierpnia Kevin Szaflarski zawalczy o kontrakt w UFC w programie Dana White Contender Series. Jego rywalem będzie Caio Machado. Szaflarski jest byłym mistrzem świata amatorskiego MMA z 2015 roku. W zawodowej karierze głównie walczył na polskich galach, takich jak Babylon MMA i PL MMA, gdzie był mistrzem wagi królewskiej. Wygrał starcie z Filipem Stawowym na gali Babylon MMA 19 przez decyzję sędziów. W swojej ostatniej walce z Kornelem Zapadką Szaflarski zwyciężył przez TKO w pierwszej rundzie. Menadżerka Jana Błachowicza, Dorota Jurkowska, potwierdziła, że w przypadku wygranej w najbliższej walce otrzyma szansę rywalizacji o pas mistrzowski UFC. Błachowicz powróci do oktagonu 29 lipca na gali UFC 291 w Salt Lake City, gdzie zmierzy się z Alexem Pereirą, byłym mistrzem kategorii średniej. Jeśli Polak wygra, będzie eliminatorem do walki o pas mistrzowski. Obecnie tytuł mistrza wagi półciężkiej należy do Jamahala Hilla, który zmierzy się z Prochazką w najbliższym starciu. Dana White, szef UFC, zapowiada, że walka Jana Błachowicza z Alexem Pereirą będzie starciem dwóch najlepszych artystów nokautu na świecie. White, ogłaszając ten pojedynek, powiedział: w drugiej walce wieczoru UFC 291 zobaczycie dwóch najlepszych artystów nokautu na świecie. Jan Błachowicz, były mistrz UFC wagi średniej, z Alexem Pereirą w jego pierwszej walce w tej kategorii wagowej. Błachowicz w rozmowie dla Polsat Sportu wypowiedział się na temat pojedynku z Pereirą.
I mam nadzieję, że będzie, tak jak z każdym, który przechodził z kategorii niżej, że będzie ciężko. Dla niego oczywiście.
Błachowicz zdradza również, jakie Pereira będzie chciał wykorzystać atuty w walce z nim.
Nie wyobrażam sobie, że będzie próbował obaleń w walce ze mną. Raczej będzie to obalenia szlifował na zasięg obrony, jakieś anty-jiu-jitsu w cudzysłowie, zapasy też defensywne, ale też muszę pamiętać, że kto wie, może będą chcieli zaskoczyć i wywrócić, ale nie spodziewam się tego.
Janek zapowiedział również mocne przygotowania do tego pojedynku.
Także już jest fajna ekipa kickbokserów, podobny skład jak do Adesani, więc nie martwię się o brak sparring partnerów. Na pewno Zakopane to jest 100%, no wiadomo, końcówka, ostatnie 3 tygodnie w Salt Lake City, jeszcze szukamy miejsca, gdzie się tam zaczepić, ale to już praca dla mojej menadżerki.
Alex Pereira jest zadowolony z zestawienia z Janem Błachowiczem i jest przekonany, że były rywal Polaka znacząco pomoże mu w przygotowaniach do walki. Były mistrz wagi średniej UFC zadebiutuje w kategorii półciężkiej 29 lipca przeciwko Błachowiczowi. Pereira opublikował nagranie na swoim kanale YouTube, w którym powiedział: Jan jest niebezpiecznym, doświadczonym gościem. Jest też zawodnikiem, którego znamy, bo Glover, mój sparring partner, z nim walczył. Jestem przekonany, że Glover przekaże mi sporo informacji w czasie wspólnych treningów. Wszyscy wiedzą, że Błachowicz jest groźnym i wszechstronnym zawodnikiem, ale myślę, że to dobre zestawienie dla mnie na pierwszą walkę w wadze półciężkiej. Israel Adesanya wskazał, że jego zdaniem Jan Błachowicz wygra pojedynek z Alexem Pereirą. Były rywal obu zawodników krótko wypowiedział się na ten temat na swoim kanale YouTube. Jan go obali i tam go rozbije. Jan będzie bił się z nim w stójce, ale w pewnym momencie zepchnie go pod klatkę albo po prostu go obali, tak jak mnie. Myślę, że będzie próbował obalać z klinczu pod siatką. Israel Adesanya wyraża ogromne pragnienie stoczenia walki z Dricusem Du Plessis, ale jest przekonany, że w nadchodzącym starciu to Robert Whittaker pokona zawodnika z RPA. 8 lipca podczas gali UFC 290 Whittaker stanie naprzeciwko Du Plessis, a zwycięzca tej walki może zostać uznany za kolejnego pretendenta do mistrzowskiego pasa wagi średniej, który obecnie należy do Israela Adesanyi. Adesanya podzielił się swoimi przemyśleniami na temat tej walki w nagraniu zamieszczonym na swoim kanale YouTube przed zbliżającym się pojedynkiem. Myślę, że Rob pewnie zastopuje go w drugiej rundzie lub rozbije na pełnym dystansie. Dricus nie da rady pokonać Roba, który będzie szybszy i lepszy od niego. Jednak Adesanya podkreślił, że bardzo zależy mu na pojedynku z Dricusem. Israel już dwukrotnie spotkał się z Whittakerem i w obu walkach udowodnił swoją przewagę. Przed walką z Karoliną Kowalkiewicz Vanessa Demopoulos jest pewna siebie i liczy na to, że zwycięstwo nad Polką otworzy przed nią drogę do pierwszej piętnastki rankingu wagi słomkowej UFC. Demopoulos wyraziła swoje podekscytowanie i oczekiwania na tę walkę, uważając, że Karolina to była pretendentka do tytułu i wysoko notowana zawodniczka. Zwycięstwo nad nią pozwoliłoby jej zaprezentować swoje umiejętności i zdobyć uznanie. Jestem bardzo silna. Potrafię znokautować i mam świetne umiejętności grapplingowe. Nie wydaje mi się, żeby ta walka dotrwała do decyzji sędziów, ale nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Chcę udowodnić, że zasłużyłam na miejsce w pierwszej 15 rankingu. Mistrz wagi piórkowej Federacji KSW Robert Ruchała odpowiedział na wyzwanie menadżera Artura Gwoździa w programie Oktagon Live. Gwóźdź wyraził chęć zorganizowania walki między Ruchałą a jego podopiecznym Dawidem Śmiełowskim. Ruchała potwierdził gotowość do takiego starcia, wyrażając zainteresowanie w programie Oktagon Live wraz ze swoim menadżerem Dominikiem Woźniakiem i Łukaszem Zaborowskim.
Tak, wiesz co, przede wszystkim to czekamy na rozwój sytuacji, tak? Co będzie z walką, jak jest Parnas z Marianem teraz, jak to się wszystko rozwiąże. No i co, no i jak będą jakieś konkrety, no to będziemy walczyć, tak?
Menadżer Ruchały Dominik Woźniak podzielił się kilkoma słowami na temat prac nad ustaleniem miejsca kolejnej walki swojego podopiecznego w KSW, uchylając nieco rąbka tajemnicy.
Ale generalnie jesteśmy chętni na to starcie i jaki ty jesteś dobrze poinformowany, że nawet na koniec wakacji ta gala ma być.
Ale ja, wiesz co, wiesz dlaczego? Bo gdzieś logistycznie, jeśli gala jedna jest na północy, a została ogłoszona, to podejrzewam, że w centrum Polski albo na północy kolejny event się nie odbędzie.
Dobrze poinformowany.
Także wydaje mi się, że jeśli Robert Ruchała, to myślę, że właśnie te rejony południowe, a to gdzieś to tak można poskładać.
Chcielibyśmy was zaprosić na kolejną galę KSW do Sącza, jak się uda. No. Fajnie by było.
Po kontrowersyjnych komentarzach Joe Rogana, komentatora UFC, Tyson Fury, mistrz kategorii ciężkiej boksu, agresywnie odpowiedział na Instagramie. Rogan sugerował, że Fury nie mógłby poradzić sobie poza ringiem bokserskim w walce z Jonem Jonesem. W odpowiedzi Gypsy King zaatakował Rogana, a Jones zaproponował starcie w oktagonie UFC. Słyszałem, że Joe Rogan coś o mnie gada. Nie korzystałem z mediów społecznościowych i nie miałem okazji, żeby odpowiedzieć tej małej cipie, małemu pierdolonemu karłowi, łysemu karłowi. Słyszałem, że twierdzi, że Jon Jones by mnie rozpierdolił, gdybyśmy zostali zamknięci razem w pokoju. Nie uważam tak. Nikt na świecie nie pokonałby mnie w żadnych okolicznościach. Cokolwiek zadziałoby się w tym pokoju, to ja bym z niego wyszedł. Bez pierdolonego problemu. Jones odpowiedział Tysonowi następująco. Hej Tyson, wygląda na to, że Joe cię zdenerwował. Przyznam, że nikt nie ruszyłby cię w ringu, ale niech to cię nie zmyli w potencjalnej walce w klatce. Jeśli chcesz odpowiedzieć na takie pytania, zadzwoń do Dany, pomogę ci. Francis Ngannou, były mistrz UFC, wyraził chęć stoczenia walki bokserskiej z Anthonym Joshuą, ale brytyjski pięściarz obecnie nie jest zainteresowany takim starciem. Pomimo podpisania kontraktu z organizacją PFL, Ngannou wyraził swoje zainteresowanie walką z byłym mistrzem świata wagi ciężkiej w boksie. Jednak promotor Joshuy wyraził brak zainteresowania tego pięściarza taką walką w wywiadzie dla kanału The Mac Live. Rozmawiałem o tej walce z Anthonym, pomysł mu się podoba, ale on jest teraz bardziej skupiony na swojej pięściarskiej karierze i nie ma ochoty się rozpraszać, robiąc coś nieco efekciarskiego. On chce się przygotować na walkę z Wilderem i myślę, że nie czuje, aby walka z Ngannou była dla niego dobrym przygotowaniem. Chingiz Allazov, jeden z najlepszych kickbokserów na świecie bez podziału na kategorie wagowe, przygotowuje się do swojej pierwszej obrony tytułu mistrza wagi piórkowej, który zdobył w styczniu tego roku. Jego rywalem będzie były mistrz Glory wagi lekkiej i zawodnik, z którym Allazov już dwukrotnie się spotkał, Marat Grigorian. Co interesujące, na zdjęciu opublikowanym na mediach społecznościowych można zobaczyć zawodników KSW Arkadiusza Wrzoska i Marka Samociuka, trenujących razem z pretendentem do tytułu mistrzowskiego One Championship w kategorii piórkowej. Francis Ngannou wyraził żal z powodu niezrealizowanej walki z Jonem Jonesem za czasów swojej kariery w amerykańskiej organizacji. Predator niedawno podpisał kontrakt z PFL i planuje zadebiutować w pierwszej połowie 2024 roku. Przed tym jednak chciałby stoczyć przynajmniej jedną walkę bokserską. Ngannou pozostał bez pracodawcy od początku roku, po odejściu z UFC z powodu nieporozumień finansowych. W podcaście DCRC Ngannou wyraził żal, że nie doszło do starcia z Jonesem, ale nadal ma nadzieję na pojedynek z obecnym mistrzem wagi ciężkiej UFC. Zawsze będę żałował braku walki z Jonem Jonesem. Myślę, że wiesz, ale dla każdego, kto jest w tym sporcie i na takiej pozycji, to coś, czego chcesz, to przetestowanie siebie przeciwko komuś takiemu jak Jon Jones. On jest najlepszym w historii tego sportu. W dalszym ciągu, jeśli kiedykolwiek pojawiłaby się okazja walczenia z Jonem Jonesem, to byśmy to zrobili. Nie wiem natomiast jak. Może przez współpracę dwóch organizacji? Zdecydowanie Jon Jones jest kimś, z kim chciałbym walczyć dla mojego dziedzictwa.
Jan Błachowicz, były mistrz UFC, wyraził swoje zdanie na temat ewentualnej walki między Jonem Jonesem a Stipe Miocicem, sugerując, że Jones miałby przewagę. Jones zdobył pas wagi ciężkiej, co rozpoczęło spekulacje o pojedynku z Miocicem. Po wygranej w marcu Jones wyraził chęć walki ze Stipe, choć termin tej walki nie jest jeszcze ustalony. Jones rozważa także zakończenie kariery po tym pojedynku. Błachowicz uważa, że Stipe przegrałby z Jonesem i że walka trwałaby dłużej niż pojedynek z Ganem, którego Błachowicz poddał w 2 minuty. Myślę, że Jones wygra, natomiast będzie to dłuższa walka niż pojedynek z Cirylem Ganem. Organizacja UFC poinformowała o planach powrotu do Australii na początku września, gdzie zorganizuje galę UFC 293. Dana White, prezes UFC, ogłosił drugą wizytę amerykańskiej marki w Australii w tym roku. Gala odbędzie się 10 września w Sydney. Jednak jeszcze nie ujawniono żadnych zaplanowanych pojedynków na to wydarzenie. White zapowiedział również regularne powroty UFC do Sydney w przyszłości. UFC wraca do Australii. Właśnie dograliśmy umowę z lokalnymi władzami i w ciągu najbliższych 4 lat pojawimy się w Sydney z trzema galami pay-per-view. Pierwsza z nich, UFC 293, odbędzie się 10 września. Według Jana Błachowicza Marcin Tybura ma odpowiednie atuty, aby pokonać Toma Aspinalla. Tybura powróci do oktagonu podczas lipcowej gali UFC w Londynie, gdzie zmierzy się z Aspinallem. Błachowicz wyraził swoje spojrzenie na ten pojedynek w rozmowie z Pawłem Wyrobkiem dla Polsatu Sport.
Jak widzisz ten pojedynek?
No, ciekawe starcie, sam jestem ciekaw, jak to się potoczy. Wiadomo, że sercem i kibicował będę Marcinowi. Ma wszystko, żeby tą walkę wygrać, nie może wiadomo lekceważyć. Walczy na terenie w cudzysłowie wroga, rywala, więc... Ale nie wiem, mnie takie wyzwania na terenie, na obcym terenie w cudzysłowie oczywiście motywują, więc mam nadzieję, że Marcina również i tą swoją walkę wygra.
Wojsław Rysiewski, dyrektor sportowy KSW, ogłosił, że Andrzej Grzebyk jako pierwszy otrzyma propozycję walki o mistrzowski pas wagi półśredniej. W rozmowie z Arturem Mazurem dla kanału Klatka po Klatce Rysiewski został zapytany, czy zwycięstwo Grzebyka uprawnia go do walki o pas z mistrzem Adrianem Bartosińskim.
Moim zdaniem tak. Szczególnie pamiętając, jak wyglądał pierwszy pojedynek Andrzeja z Adrianem, bo oczywiście pech, szczęście to nie są kategorie, w których ja lubię rozmawiać i też nie lubię mówić, co by było gdyby, no ale z ostatnich pojedynków Adriana Bartosińskiego najbliżej porażki, właściwie z wszystkich pojedynków Adriana w KSW, najbliżej porażki był w starciu z Andrzejem.
Podczas gali KSW 82 w Warszawie Brian Hoy stoczył pojedynek z Andrzejem Grzebykiem i przegrał na pełnym dystansie. Po walce Hoy poinformował w mediach społecznościowych, że na początku pojedynku doznał kontuzji więzadła w kolanie. Opublikował również zdjęcie z kliniki oraz materiał wideo, który ma dokumentować moment wystąpienia kontuzji. Poczułem, jak coś trzasnęło mi w kolanie i jak teraz wiemy, prawie całkowicie rozerwałem LCL. Nadal czekamy na wyniki, aby sprawdzić, czy mój ACL również jest zerwany. Walczyłem przez to na jednej nodze w klatce. Brak możliwości zaprezentowania moich prawdziwych umiejętności walki przed moimi przyjaciółmi, fanami, rodziną i totalna masakra to jedyna rzecz, która mnie boli. Łukasz Jurkowski, były zawodnik i obecnie komentator MMA, uważa, że najbardziej interesującym starciem na gali KSW na PGE Narodowym będzie pojedynek pomiędzy Marianem Ziółkowskim a Saladinem Parnasem. Jurkowski wyraził swoje przekonanie, że jest to najbardziej emocjonujący pojedynek na zbliżającej się gali.
Twojej opinii.
Najlepsza walka tej gali. Jeżeli miałbym robić jakąkolwiek gradację pojedynków, na które czekam najbardziej, to faktycznie zdecydowanie to jest pojedynek, na który ja czekam osobiście najbardziej. Nie uważam, że Parnas powinien mieć tak dużą przewagę bukmacherskich kursów. Znaczy przewagę dużą, no dużą to ma Materla z Paczuskim. Ale wydaje mi się, że styl walki Mariana, gabaryt i progres, który robi, będzie najtrudniejszym wyzwaniem w karierze Saladina. Decyzja w tej walce, nie? Decyzja, moim zdaniem decyzja i to taka decyzja, która będzie bardzo, bardzo równa.
Przed walką na gali XTB KSW Koloseum 2 z Krzysztofem Głowackim, Patryk Tołkaczewski, znany jako Gleba, wyraził swoje zamiary w Federacji MMA. Były zawodnik organizacji Gromda chce zrobić zamieszanie w świecie mieszanych sztuk walki. Zestawienie tej walki wywołało duże zainteresowanie zarówno w mediach branżowych, jak i na platformach społecznościowych. Tołkaczewski i Głowacki zadebiutują w MMA na Stadionie Narodowym podczas tego wydarzenia. Miałem kiedyś krótki epizod z MMA i teraz też już około 5 miesięcy trenuję. Wiadomo, że żeby być zawodnikiem MMA, trzeba wiele potu wylać na treningach. Ja jestem pokorny i ciężko pracuję. A co będzie w walce, to się okaże. Bo jak to się mówi, plan się ma do pierwszego strzału. Mam zamiar wykonać ten pierwszy strzał. Myślę, że ta walka będzie czymś wielkim. Przez pewien czas w życiu patrzyłem, jak inni boksują, walczą. Teraz wróciłem, jestem tu, gdzie jestem i mam zamiar namieszać. 3 czerwca będę w formie życia i chcę zrobić coś wielkiego. Artur Gwóźdź, szef Artnox Fight Sport, jest menadżerem wielu znakomitych zawodników, w tym Adriana Bartosińskiego. Bartosiński niedawno wygrał walkę o mistrzowski pas KSW, mając nieskazitelny rekord 14-0. Marzy o występie w UFC, podobnie jak jego poprzednik Roberto Soldic. Gwóźdź uważa, że Bartosiński musi stoczyć jeszcze kilka walk, w tym z Andrzejem Grzebykiem, zanim dostanie szansę w największej federacji MMA na świecie.
Musi wyczyścić tą kategorię wagową w KSW, tak jak to zrobił Roberto Soldic, żeby myślał o UFC. No ale na swoich tego ma zaraz skoro kolejny. No widzisz, już tu się pchają do niego, tak? Jeden wygrał, pokonał dopiero jedną walkę i zdobył dopiero pas, a już mamy na horyzoncie jutrzejszą walkę, która może wyłonić jego kolejnego przeciwnika. Do tego świetnie pokazał się ostatnio Igor Michaliszyn, który też zabiegał tą walkę o pas. Więc tych zawodników jeszcze uważam z trzech będzie musiał gdzieś dobrych dziabnąć, żeby to wygrać.
Na gali KSW 82 Mamed Chalidow udzielił wywiadu Arturowi Mazurowi, potwierdzając wspólne treningi z innymi zawodnikami w Olsztynie i Warszawie. Federacja KSW udostępniła materiał wideo prezentujący treningi Chalidowa i Artura Szpilki, w których nie brakowało wysokich kopnięć, mocnych ciosów oraz pracy w parterze. Zawodnicy angażowali się w pełni, walcząc między sobą i sparując z innymi fighterami.
Jan Błachowicz i Mamed Chalidow spotkali się na macie WCA przed swoimi zbliżającymi się walkami. Wspólnie trenowali i dzielili się doświadczeniem, co zostało uwiecznione na opublikowanym przez Jana zdjęciu w mediach społecznościowych. Na gali UFC 292 w Bostonie zapowiedziano dwie walki wieczoru. W głównym wydarzeniu Aljamain Sterling zmierzy się z Seanem O'Malley'm o pas w kategorii koguciej. W drugim najważniejszym starciu Weili Zhang stanie do walki z Amandą Lemos o tytuł w kategorii słomkowej. Po ogłoszeniu potężnego kontraktu Francisa Ngannou z PFL, prezydent UFC Dana White aktywnie ogłasza kolejne walki. Gala UFC 292 zapowiada się obiecująco po udanych sprzedażach pay-per-view na galach 290 i 291. Zhang jest uważana za niepokonaną w swojej kategorii, ale Amanda Lemos ma szansę odebrać jej tytuł. W głównym wydarzeniu Sterling powraca szybko po walce w Abu Dhabi i zmierzy się z O'Malley'm. Walka ta ma duży potencjał medialny i zapowiada się emocjonująco. Za 15 dni odbędzie się gala XTB Koloseum 2 na PGE Stadionie Narodowym w Warszawie. Na karcie walk znajduje się 11 pojedynków, w tym debiutujących w organizacji 4 zawodników. Czekają nas 3 pojedynki mistrzowskie, a na liście startowej mamy 5 zawodników zagranicznych i 17 Polaków. Będzie to wielkie wydarzenie dla fanów MMA. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.